Forum Młodych Chirurgów organizowane jest po raz trzeci w Łodzi. Autorytety i znane nazwiska w Polsce, ale jednocześnie młodzi ludzie, którzy na pewno pamiętają jeszcze problemy młodych chirurgów.
Uważam, że takie konferencje są naprawdę świetną inicjatywą. Jest to możliwość zdobycia wiedzy, zdobycia wiedzy od starszych kolegów przede wszystkim.
Rodzaj warsztatów, które tutaj są przeprowadzane, to jest naprawdę wielka wartość, jeśli chodzi o możliwość rozwoju poprzez tą konferencję.
Przekonało mnie, żeby tutaj przyjechać. Na pewno skład osobowy prelegentów wyznaczonych do konferencji.
Warto pytać, bo tutaj każdy się pyta i to żaden wstyd, jeżeli czegoś się nie wie.
Warto pytać, bo wiedza to doświadczenie.
Im więcej pytamy, tym szybciej nasza baza doświadczenia się buduje i łatwiej nam jest wyjść z trudnych sytuacji.
Warto pytać, ponieważ według starego polskiego przysłowia, kto pyta, nie błądzi.
Nigdy nie jesteśmy osobami wszechwiedzącymi. Zawsze znajdzie się ktoś, kto wie więcej od nas.
Takie konferencje są tak samo ważne, albo być może nawet ważniejsze dla starszych pokoleń chirurgów, dlatego że pozwalają zaktualizować wiedzę.
Fantastyczna chwila, kiedy wielu pasjonatów chirurgii spotyka się tutaj, wymieniamy nasze doświadczenia, wizje, plany.
Warto pytać, bo pytanie zmusza do myślenia, a to sprzyja nauce nowych czynności.